Dobra, mamy godzinę 19, zobaczmy, co takiego dzisiaj w SBC, proszę Państwa. Uwaga, uwaga! Cody Gakpo! Uuu, showdown. Rakieta, power shot, 5 na 5. Super statystyki, Elesik w razie czego. Podanie z trójkątem też jest spoko. Fałszyk, R1, fineska. Okej, a z kim? A inaczej, może jakie wymagania? 8, 6, 8, 7, 8, 7. Z 250K, nie? Zapraszam Was na stronę fcoins.gg. Możecie tutaj kupić monety do FC25 w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich 10% więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany 5% podatek od EA. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać 24/7, a średnia realizacja zamówienia zajmuje 15 minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. O, jest i Murphy. Na PS-a. No 5 na 5 też gościu. Troszeczkę gorszy playstyle. Ile kosztuje? Może jest tańszy. 8, 4, 8, 4, 8. Ej, nie wiem, czy ja Murphy'ego nie zrobię, bo ja potrzebuję prawego pomocnika. Kampania 8, 8+. O, to jest nowe. Ej, kampania jest nowa. 8, 8+, chyba była 8, 7+, nie? O, jest Popek, jest. Patrzcie, jest Nick Pope. Dwa składy, 8, 4, 8, 5. Dobra, ja go zrobię na tym koncie, bo mi ten Martinez średnio broni. Dobra, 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 ja go robię. Ewolucja nowa. Mówicie, że jest nowa ewolucja ta czasowa. Sam na... Nie, to. Spóźnienie na imprezę. Szkoda, że nie mogę znowu zobaczyć piłkarzy, jacy tu wchodzą. No, ale to trzeba na kompanionie, nie? Uniwersalne. O kurde, ty, ale też Lukaku mi pasuje tutaj. Dobra, najpierw zobaczmy tego Bentekę. O kurno. Dobra, a Dalglish też pasuje. Nie no, dobra. Na pewno a Lukaku? No Lukaku też niezły, kurde. Ale chyba Benteke najlepszy, nie? Kurde, ej, dobra ewolucja, bardzo dobra ewolucja wyszła dzisiaj. Strasznie boostuje karta, taki Berbatow. O, taki Berbatow też taki w miarę ok. Ale ten Benteke dobrze wygląda, bardzo dobrze. Strasznie dobrze wygląda Benteke, aż głupio go chyba nie zrobić. Robimy Evo Benteke. W hołdzie dla legendy, Ultimate Team. Otwórzmy sobie piki, jakie przygotowałem na RTG. Kimmich, dobra, uratowane trochę. A może żadnego nie wziąć na przykład? No, delikatnie lepszy, ale też bez szału. A właśnie, nowa drużyna Team of the Week, trzeba luknąć zaraz. To jest najlepszy inform, jaki istnieje, bo za zabranie punktów Atletico Madryt. Dobra, Otamendiego sobie weźmy za gola wczoraj. No, takie piki, do zapomnienia, nie? I oczywiście odbierzmy sobie już oficjalnie Daniego Olmo. No i zapraszamy Dani Olmo, witam serdecznie. Dobra, 14 razy 8 3 plus, jakieś wzmocnienie, okej, jest karta urodzinowa. Uwaga, SP, Belgia, De Bruyne jako pierwszy. Szkoda, że to nie jest gwarancja tego, że na przykład urodzinowy już ma 91, nie? Także pewnie wypadnie jakiś ten Belg na SP-ku, Raskin, patrzcie na to. O, Chloe Kelly. Ty, na tym koncie chyba nieźle. Dobra, dam ją do składu. 5 na 5, szybka, znowu urodzinowa. Ale oddaję, SPD, Niemcy, okej, Oberdorf. Proszę podwójny, błagam. Podwójny, podwójny! Ty, czekajcie, podwójny, podwójny walkout.
Kurde, to jest Locha. No nie, myślałem, że to jest... Oj, Baśka, nice. 93 Baśka, nice, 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 dobra. Kogo ja mam? A ja na Elo mam Mendiego. Ale dobra, kolejna karta fajna trafiona. Dobra, i ostatnia 14 razy 8 3 plus, karta specjalna. O, Kukureja. Dobra, 10 razy 8 3 plus teraz. No i już koniec dropu chyba dzisiaj. Nic. O, i bez walkoutu teraz. Dobra, i ostatni 10 razy 8 3 plus i jest jeszcze jedna urodzinówka, to jest Pepe Reina, ale może podwójny. Może podwójny. Może podwójny? Nie. Tam. Mamy party pika 8-8 plus. Chyba nowy pik, nie wiem, tam może się jakaś jedna rzecz zmienia. Lukman. Dobra, czy zmieni się drop? Bo tutaj zawsze jest słaby. Carrasco i Tach. Ej, akurat ten Tach. Spoko, pod jakieś Evo. No dobra, to zamiast Tela niech sobie wejdzie. I chciałem jeszcze zacząć robić ewolucję Benteke, także... Ale mam dużo zgrania, ja pierdykam. No dobra, jedziemy. <laughs> No se pograłem. Dobra, składzik rywala. Jest Kundelek, jest Trencik. O, Paulo Futre. Jego też chciałem zrobić. No. Jesus? Pięknie, pięknie. Ale pasiwo. Dawaj, Christian Benteke, proszę państwa, on powrócił. Ale forma. Jeszcze tylko 3 gole Gabrielem. Pięknie, 3-0. Nie, ja czuję tak. O kurde. Wow, ale fartowna piłka to była. Się mu zakręciła jakoś przy nodze. Pięknie. Głupie podanie to było. O, Lothar Matthäus mógł wylecieć na przykład, też sobie tak pomyślałem teraz. Jest, dobra, mamy. Można już sprzedawać Gabriela Jezusa. O, dobrze, Benteke. Ale on ma główki w ogóle mocne. Dawaj, Benteke. O, teraz. Christian. Nie. No i Benteke, pięknie. I Benteke. Petarda, no petarda, proszę państwa. Wszystko wchodzi nim, nie? Aj, chciałem go tak opluć już perfidnie. Nice. No to ładnie. I Benteke, ale on gotuje. Dobra, greedy dajmy. Greedy Benteke. To jest ten znak czasów, nie? Dobra, mamy meczyk wygrany i można Gakpo nie Gakpo, a Gabriela Jezusa sprzedać. Dobra, otwórzmy sobie te paczki. 3 razy 8. Dobra, otwieramy ikonę teraz. Dobra, 3 razy 8, 7 plus za przedostatni poziom w karnecie. Czy będzie coś fajnego? Czy dostanie... Nieważne. <laughs> Ale gówno. Ederson, Sommer i Hegerberg, nice. Dobra, to druga paczka. Czy ona uratuje honor paczek z karnetu? Uwaga, uratowała. Ale czy będzie coś fajnego? Napastnik, Anglia, Harry Kane. Czyli pojedynczy walkout urodzinowy. No zobaczmy, zobaczmy.
Zobaczmy, czy dadzą coś fajnego. Dajcie jakieś W, tylko nie Bellinghama drugi raz, proszę. Wow. A w środku coś? Nie. To kupujemy w takim razie paczkę za 50 tysięcy i otwieramy pika z ikoną. Nie no jest, dobra, dobra. Bierzemy tą paczkę, daje nam to 1000 expa. No i fajnie, no i mamy pika z ikoną za 40 level. Udało mi się skończyć sezon, o jeszcze Pajor. Będąc na 20 chyba pierwszym poziomie 3 dni temu. Chyba gdzieś tak z 22 poziomu zaczynałem te 3 dni temu. I szybko poszło całkiem. Kilka paczek do sklepu za 50 się kupiło. Trochę zadań w karierze się porobiło. I teraz pytanie, czy było warto? Oczywiście bierzemy pika z ikoną, bo on fajnie oddaje. Te paczki mnie interesują, Firmino też nie na tym koncie. Czy będzie coś fajnego z tego pika na RTG? A, i byle nie Eusebio, bo Eusebio mam na głównym koncie. Zobaczmy. Środek, zaczynamy od środka. I uwaga! Okej. <laughs> Okay. Lewo, lewo. Proszę, no dajcie, dajcie. Uwaga. Czy okej, Jairzinho? Całkiem okej, całkiem okej, takie całkiem pocieszenie. Jakby nie było nic lepszego, to trochę średnio, ale to nie jest też ta taka najdolniejsza półka, bo kosztuje 550k. Ale czy będzie coś jeszcze lepszego? Takie M. Uważam, że jak na potencjał tego pika takie medium. Uwaga! No mam PP przynajmniej, a PP potrzebowałem. Ten pik po prawej zawsze najbardziej oddawał, jak widziałem różne piki. Czy tak samo będzie i teraz? Uwaga! Nie, <laughs> nie tym razem. Dobra, to Jairzinho. Czy było warto? No, tak, mogło być trochę lepiej. Ale nie ma tragedii, uważam. Wiadomo, no mogło być lepiej, no. Zawsze mógł być Rooney 91, który by mi się w ogóle nie przydał. Ogólnie słaby skład plus Trent i Salah. No kurde, no Benteke. No i Odegaard, pięknie 1-0. O, nice. O, dobra, pik z ikoną 8-7 plus u Patryka, zobaczmy. Ian Rush w W. Zambrotta pod Evo, nie taki zły i... No ja bym brał Zambrottę pod Evo. Jedziemy. 5 pików 8-1 plus. Nice, nie ma absolutnie nic dobrego. O, Mapi Leon jest, Frimpong. Dobra, Carrasco, Icardi i Mancini. No, takie piki pod folder 8-3, 8-4. Kolejny meczyk i testujemy dalej Jairzinho. Jest. To Atletico ma lepszy bilans zwycięstw pod Marciniakiem. I Thuram? Pięknie, 2-0. Może wyjście szybkie jakieś? Coś? Halo? Kurde, Konate. Bo to jest sposób... O, dobra, 3-0. O, i wychodzi, fajnie. Co mu to dało? O, ty już mu dobre statystyki to mu dało. No dobra, 14 razy 8, 3 plus, 3 paczki, zobaczmy. W pierwszej nic. Dobra, kolejne. O, jest urodzinówka, zobaczmy. Może coś fajnego. SO, Brazylia. Premier League, czyli to będzie Gabriel, czyli podwójny walkout, okej. No zobaczmy, może coś fajnego. Thuram duplikat, kurde, dobry traf, ale duplikat, nie? Plus ja mam lepszego z ewolucji, przynajmniej lepiej mi się moim gra. I jeszcze jedno, 14 razy 8, 3. No i już do normalności wracamy niestety. Martinez, o Jezu, ale składzik to ma niezły. A Szoboszlaja wziął jeszcze, ja pierdzielę i dwa Darwina Nuneza do ataku.
I Benteke, ja pierdzielę, ale gościu pewnie ma flashbacki, nie? Jak zostawił FIFA 14, to go Benteke zostawi, no. A tu cyk, 2025, a tu Benteke dalej go gnoi. Więc nie mogłem. O Jezu, ale strzelił ładnie Guti. I Benteke. Jaka to jest siekiera, nie? Ten po Evo Benteke. W ogóle ten Benteke ma dziwną sylwetkę. On jest taki malutki, ale łeb to ma jak pet shop. Darwin Núñez bramkę potrafi trafić, jak to możliwe? Pięknie, pięknie, Thuram. Jak pojadę oczywiście. Pięknie, Thuram. No ale akcyjka poszła. Dobra, no co zaraz druga liga. Ile tam winków im brakuje? 3, nie? No chyba walczymy o te ulepszone na razie. Dobra, i mamy Abrahama, 2K expa. Mogłem poczekać, żebym mu zaoszczędził trochę coinsów. Dobra, 4 razy 8, 4. I ja też mam urodzinowo, pięknie. SPO, Hiszpania, La Liga. Isco, proszę, podwójne. No i nie. Dobra, składzik rywala, Remiro. Walka o drugą ligę swoją drogą. O, Felix. O, ty, co ja gram z komunistą? O co chodzi? Aj, Maradona, brawo. Dobra. I po krótkim Benteke, ale to jest maszyna do strzelania goli, nie? I Benteke, o, ale to jest petar, ej, naprawdę dobry, dobry jest. Jak grałem Benteke w FIFA 14, to miałem, czekajcie, ile lat? FIFA 14... 13 lat miałem. Ja grałem Benteke w FIFA 14 na główki. Teraz mam 24 w tym roku. I gram nim w FIFA 25 i robię to samo. João Felix? Komunista, nie strzelaj tego! No nie. O, Felix i się rozmarzyłem o pizzy, nie? <laughs> Ale sieknął, brawo. I Benteke. Ja pizgam, Benteke, chłopie. Dobrze jest, 5-2. Dawaj Benteke. On ma te główki ciągle. Ej, to jest jedyna karta w grze, która ma dobrą główkę, nie? Thuram. Dobra, wyjdź, proszę cię, 6-2 jest, chłopie, please. No to proszę państwa, oficjalnie mamy drugą ligę na RTG. No zobaczmy, 425k, paczka u Chrisa. Czy będzie coś fajnego? Uwaga, uwaga. Guirassy. Czy jest to dobry overall wychodzący? Nie mam pojęcia. Nie wiem, ile on ma, chyba 90. To musi być podwójny walkout. Co będzie oprócz Guirassy'ego? Uwaga. Uwaga. Ale może w środku jakiś hero. Słabo, słabo, słabo. Dobra, jest i pik z ikoną u Chestera. Czy będzie coś fajnego tutaj? A, to ja otwieram. Okej, ja otwieram. Pika z ikoną, dobra. No dzisiaj już miałem pecha, można powiedzieć, biorąc pod uwagę potencjał tego pika. No i już jest lepiej. Vieira, Thunder, pięknie. To już jest W. Ribery, też spoko. I Smith. Ja bym brał Vieirę. Widziałem, że właśnie ten Barcola jest. I Zewniaczek, i Rakieta, PS, PP. No mało playstyle, ale to jakieś Evo właśnie. Jest Declan Rice, Cucurella spoko. I to będzie niespodzianka, ma Eto, ma Butrę, ale to są takie ikony podstawowe, widzę. Thuram. Uuu, ale Van der Sar się wyciągnął, ale to też ja słabo strzeliłem dosyć.
Dobrze, Thuram, brawo, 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 brawo. O kurde, dobra piła do Eto. A to musi być jakiś Eto po Ewo chyba, nie? Dobrze, dobrze, dobrze sfejkowałem to wyjście, chociaż tak prawie sfejkowałem, że i tak dostałem gola. I Thuram, ale pięknie to chodzi, ale to chodzi. <laughs> Ale golazo. Ale golazo, 3-1. Nice, ale fajnie poklepane. Znaczy poklepane, jedno podanie do tyłu. I Ronald Koeman, idealny ślizg. I Beliś. Pięknie, 4-1. Będziemy się męczyć z tym typem chyba. Ojej, ale poleciał. I Benteke, nice, ale pajęczyna ściągnięta, 5-2. Ej, coś mu Vieira troszeczkę tak. Ale ściągnął tę pajęczynkę. Pięknie. Hit. <laughs> Patrzcie, co ten gościu strzela. No ja pierdzielę. Co to był za gol? No i Beliś. Oby tak dzisiaj, proszę. Oby tak, nie? Błagam. I żeby to się źle nie zestarzało, bo ten odcinek wychodzi czwartek rano, nie? Ale meczyk, nie? I Benteke. Nie no, ale ten Van der Sar broni u niego, hit. Jest! Nie! Nie! <laughs> Spalony, jest! Kocham cię, sędzio! Karny, kurna, Ruben Dias. Ronald Koeman kontra Pepe Reina, Łysy Brothers, dawaj. Nie! Jezu, no i strzelił mi ten farciarz pieprzony, no. Gabriel, ja pier... Jest! Benteke, ty skurczybyku, powróciłeś! Powróciłeś, brawo! Wygraliśmy. Wygraliśmy. Oficjalnie. On wrócił, proszę państwa. Dobra, jeszcze jeden meczyk mamy ulepszone. Alisson, okej. Ojej, o Boże, dobra. Fajnie by było takiemu wpieprzyć na koniec. No niestety, Van Dijk Toty i Saliba Toty to jest za mało dla Benteke. Ej, co tu się dzieje? Ty, bo piąta minuta 3-0, nie? Czysto. Imo czysto. <laughs> Nie trafił. Mógł se Benteke zrobić, no. Wszystko, 4-0, ja pierdzielę w 15 minut przeciwko takiemu składowi. Także co, widzimy się jutro na streamku, na nowym sezonie i na nagrodach tutaj za Rivalsy chyba.